Kochani, witam wszystkie skorpiony dzisiaj na czytaniu rocznym na rok 2024. Podejrzymy tutaj, co Wam karty podpowiadają, co możecie wykorzystać, co możecie pominąć. Pamiętajcie jednak, że to nie wszystko, co się oczywiście w Waszym życiu wydarzy. Jest to jakiś tylko szczępek informacji, a poza tym wydarzy się jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. Ja Wam dziękuję za to, że ze mną jesteście. Zostawiajcie tam znaczek po sobie, że mnie oglądacie. Również zapraszam na rozkłady prywatne. No mamy nowy rok, możemy sobie zobaczyć, co on nam osobiście już tutaj da za możliwości, czy jakieś uwagi do pominięcia. Także macie namiary na mnie, są na kanale. Zapraszam serdecznie. I tak, pierwszy kwartał nowego roku. Z powerem. Jak większość znaków wchodzicie z powerem, szczęściem, nową energią, nowymi nadziejami, dużo rozmów, dużo kontaktów z ludźmi, dużo załatwiania jeszcze jakichś spraw, tak jakbyście mieli niepodokańczane pewne sprawy, może z poprzedniego roku, być może z kilku lat nawet, i one się troszkę ciągną, przeciągają się Wam na ten nowy rok i jeszcze się tym będziecie, kochani, zajmować. Ważne też są Wasze dzieci, czyli trzeba będzie się skupić na dzieciach. Być może one będą potrzebowały w jakiś sposób Waszej pomocy, Waszej ingerencji, a może to Wy jesteście tymi dziećmi, którzy też potrzebują jakby tego wsparcia rodziców lub musicie ich gdzieś tam wesprzeć. Także ta rodzina będzie też w tym pierwszym kwartale dla Was ważna. Dodatkowo sprawy urzędowe. Sprawy urzędowe, które no nie do końca mogą pójść tak, jakbyście sobie tego życzyli. Robicie tu wszystko, aby, nie wiem, zakończyć pewne sprawy, aby to było po waszej myśli. Może się jeszcze to przeciągać, albo po prostu ta sytuacja no nie będzie aż na tak jakbyście sobie to wyobrażali, jakbyście chcieli. Czyli połowiczna wygrana, gdzieś tam no nie do końca to nie pójdzie tak względem waszych planów. Aczkolwiek uważam, że nie będzie tragedii. Nie jest to coś, co będzie bezwzględnie nie po waszym, jakby nie dla waszego dobra. Nie, jest tu sukces, aczkolwiek mówię, taki pewien niedosyt pozostaje. Więc troszkę Wam to też obniży ten poziom, ale wiecie co, mam wrażenie, że Wy już będziecie widzieli gdzieś światełko w tunelu, jakby końca tych spraw i to też już powiecie, dobra, nie jest tak, jakbym chciała, czy jakbym chciał, ale ważne, że to się już zbliża ku końcowi i to też Wam przysporzy zadowolenia. Drugi kwartał, no szczególnie szczęśliwy dla osób, które szukają związków, bo właśnie w tym drugim kwartale Mogą się pojawić nowe osoby wokół Was, czy możecie wchodzić już właśnie gdzieś tam, jak kogoś wcześniej znaliście, ale tylko znaliście, w takie związki. Tu jest wybuch miłości, tu jest takie, wiecie, takie love, takie przyciąganie. Wszystko jest super, jest taki zakochaniec, wszędzie motylki biegają. Troszkę przystopujcie, abyście się na tym nie rozbili, bo wiecie, jak coś <laughs> nagle powstaje, potem się szybko wypala. Więc może wyluzujcie, może dajcie temu też taki wymiar pomału, pomału. To, co ma być, to będzie. Jeśli ktoś bardzo przyspiesza, to zastanówmy się dlaczego. Być może ma coś do ukrycia, być może z jakichś innych powodów chce szybko wchodzić w związki, więc ja bym tą sytuację troszkę zwolniła i myślę, że wy też to zrobicie, że w pewnym momencie będzie wam za szybko. Fajnie jest, fajnie się układa, jest love, jest to wszystko, ale zwolnijmy. No i tu takie wyluzowanie właśnie się pojawia. Osoby, które są w związku, ja myślę, że tu się wszystko układa, no tak jak jest, tak będzie, tak? Jeśli macie tu jakieś problemy, no to je trzeba też jakoś poukładać. A ja mam wrażenie, że wy je układacie w ten sposób, że to jest chwilowy sukces, tak? Nie wiem, do kogoś docieracie na chwilę, na chwilę się ktoś zmienia i za chwilę jest powrót do poprzedniego systemu bytowania. Także trzeba to jednoznacznie pilnować, aby to było poukładane, aby ktoś się trzymał reguł, zasad, które wy też tam gdzieś narzucacie i wtedy będzie dobrze. Możecie gdzieś tu odkładać pieniądze na coś, gromadzić na coś pieniądze, tak żeby no nie będzie to okres wydawania, kupowania, raczej będziecie starali się troszkę zaoszczędzić, przyoszczędzić, ale nie zmienia to faktu, że drugi kwartał szykuje się Wam bardzo obiecująco, a szczególnie właśnie pod względem uczuciowym. I trzeci, przepraszam, jest kontynuacją tego, czyli jeśli faktycznie pójdziecie w taki, wiecie, szał <laughs> takiego love, no może dojść do zaręczyn. Tutaj widzę panie, które no, uczucia wylewają wręcz z siebie. Panowie mogą poznać właśnie te kobiety, które są takie gotowe już na związek. One wiedzą, że one chcą tego związku, są poukładane dojrzałe życiowo i możecie starać się już w jakiś sposób, nie wiem, mieć plany na przyszłość, mieć plany o zamieszkaniu razem i tak dalej, i tak dalej. Także tu widzimy pełnię szczęścia.
Co Wam może doskwierać? Przepracowanie, więc troszkę sobie włączcie na luz, bo tej pracy może być za dużo po prostu i tego nie uniesiecie, tak? Bo nie wiem, nadwyręża Wasze siły i tak dalej, i tak dalej, więc będziecie szukać sobie odetchnięcia. <laughs> I tu mamy wyjazdy, tu mamy fajnie spędzony czas wakacyjny w gronie znajomych, w gronie waszych bliskich, podróże wszystkiego rodzaju i też na to się znajdą pieniądze, szczególnie końcówka trzeciego kwartału da Wam zyski finansowe. To, co jeszcze jakby w dwóch pierwszych kwartałach było takie, no nie brakuje Wam na życie, na chleb, aczkolwiek macie niedosyt finansowy, w trzecim kwartale powinno zupełnie się zmienić i powinniście odczuwać takie zadowolenie ze stanu posiadania. No w końcu mam stabilizację finansową. Co tylko, jeśli chodzi o te związki, Wy możecie, wiecie co, tak jak powiedziałam, troszkę zwalniać tempo i możecie czuć się komfortowo, spotykając się, nie mieszkając, czyli jest fajnie, jest związek, jest relacja, ale ja jeszcze nie chcę się ładować w jakieś zamieszkania lub w ogóle nie chcę, bo tu widzę właśnie takie uciekanie troszkę z tego związku, więc jeśli Wam partner będzie za bardzo narzucał tempo, to będziecie próbować go troszkę wyciszyć, troszkę przystopować. Ja myślę, że to jest bardzo dobry ruch. Tak jak powiedziałam, co nagle, to po diable, po co się za szybko w coś angażować. Czwarty kwartał to są duże zyski finansowe. Tutaj możecie dostać jakieś spłaty, jakieś, nie wiem, spadki, jakieś darowizny, no dodatkowe pieniądze. Oczywiście może to być wygrana, także próbujcie tych swoich możliwości, które zmienią wasze życie, tak? Będziecie po prostu konkretnie się mieli takie bezpieczeństwo finansowe. No i tu mamy też zadowolenie. Możliwe, że będziecie remontować jakieś wasze mieszkania, domy i tak dalej, i tak dalej. Czyli wkładać w ten wasz, no to wasze ognisko domowe, aby poczuć się pewnie. I to, wiecie co, bardziej tak przy końcówce roku już, przełomie roku 2024-2025, tutaj są zmiany szczególnie właśnie finansowe w tym waszym budżecie. Także tu jeszcze troszkę nie ma problemu ogromnego, ale coś jeszcze wam brakuje. Tak? Jesteście zawsze za 5 dwunasta. Ten sukces finansowy pojawia się bliżej roku 2025. Ale też w tym okresie niektórzy z Was mogą myśleć o wyprowadzce, przeprowadzce, wyjazdach. Może chcecie zmienić miejsce zamieszkania, miasto, kraj i tak dalej, i tak dalej. Ale uważajcie, kochani, na kręgosłup, stawy, kości, bo może się okazać, że to wasze przepracowanie gdzieś tam wcześniej będzie skutkowało problemami zdrowotnymi właśnie w tych sferach gdzieś tutaj. Także uważamy na kręgosłupy i inne takie sprawy, no bo jak się nadwyrężycie, potem będzie problem. Także obiecująco jest, macie dużo możliwości do wykorzystania. Oczywiście od Was zależy, czy Wy te możliwości wykorzystacie. Moim zdaniem to będzie taki rok pod względem związków. Dla tych oczywiście, którzy jeszcze tego związku nie mają. Wszystkie sfery pozostałe, bym powiedziała, że będzie tak na takim normalnym poziomie, finansowo, zawodowo. Czwarty kwartał możecie świetnie wykorzystać. Ja Wam może dostawię tutaj karty, tak ogólnie finanse, jak będą wyglądały dla Skorpiona na no bardzo dobrze, naprawdę będziecie mieć możliwość, przyjdzie taka możliwość albo zmiany pracy, albo podjęcia pracy, albo tak jak powiedziałam, wyjazdu lub dodatkowego zajęcia, które Was wzbogaci finansowo. Jeśli chodzi właśnie o pracę, to też bardzo dobrze. To jest taki płodny rok dla Was, tak? Czyli możecie, jeśli się nie czujecie dobrze, lub nie mogliście znaleźć pracy przez ten czas, albo mieliście byle jaką, to jest czas na to, abyście znaleźli dobrą pracę i zmienili to życie. No ale musicie też zaryzykować w pewnych momentach, tak? Nie trzymać się kurczowo tego, co macie, bo czasami trzymacie się swojej strefy komfortu niepotrzebnie, pomimo że ona wcale nie jest taka dobra. No i uczucia, no to jest to, co powiedziałam, macie możliwość na nowe uczucie, nowe związki, poukładanie sobie tego życia związkowo-uczuciowego. Karta rady, no ostrzega Was, abyście się nie przepracowali, abyście jednak też myśleli o swoim zdrowiu, o sobie, bo aby cieszyć się z tego szczęścia, no przeważnie <laughs> przede wszystkim potrzebujemy zdrowia. Także nie za wszelką cenę. Kochani, karta rady, aniołeczki, co Wam tutaj mówią? Odżywianie. Łączysz uzdrowicielską pracę ze swoją umiejętnością kulinarną. Słuchajcie, może macie zdolności kulinarne i to jest dobry pomysł na biznes. To jest to, co doda Wam skrzydeł, co doda Wam finansów i rozszerzy możliwości zarobkowe. Może po prostu odpoczywacie przy gotowaniu, przy Waszych umiejętnościach kulinarnych. Lubicie to robić, lubicie sobie pogotować, lubicie poeksperymentować właśnie w kuchni. Także Może trzeba to wykorzystać i gdzieś tam właśnie zrobić z tego jakiś biznes, spróbować, albo w takim zawodzie się może odnajdziecie. No wiadomo, każdy z Was jest inny, każdy z Was ma inne życie, więc każdy z Was musi to dopasować stricte do siebie. Ja Wam, kochani, życzę, aby ten rok Wam przyniósł same pozytywy, abyście spełniali swoje marzenia, takie, o których marzycie już od dawna, które plany, które gdzieś tam chcieliście realizować, aby się właśnie w tym roku ziściły. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia.